Teraz orszak posuwał się dużo łatwiej, ale po następnych tygodniach zapasy żywności skończyły się definitywnie. Zjedzono także ostatnie konie i psy, potem nawet skórę z siodeł i pasków. Napotkani krajowcy zapewniali, że o kilka dni drogi Napo wpada do jeszcze większej rzeki i tam właśnie leży kraina złota. Pizarro nie chciał już dręczyć swoich ludzi i powierzył dowództwo statku Orellanie, którego wysłał z 57 żołnierzami na 12-dniowy rekonesans i poszukiwanie żywności, podczas gdy reszta miała oczekiwać jego powrotu. Po trzydniowej żegludze przez rwące, zdradliwe wody najeżone podwodnymi skałami, łódź dotarła do majestatycznie płynącej, szerokiej na 2 kilometry Amazonki. Nigdzie po drodze Hiszpanom nie udało się zdobyć żywności. W pewnym momencie Orellana zdał sobie sprawę, że nie ma już żadnych szans powrotu pod prąd do obozu Pizarra. W głębokiej rozterce wszyscy jednomyślnie decydują się na jedyne wyjście z tej sytuacji. Płynąć w dół rzeki, aż do morza i potem próbować dotrzeć do kolonii hiszpańskiej. Brak wiadomości od towarzyszy zmusił Pizarra do wyruszenia z wygłodniałymi żołnierzami w dalszą pieszą wędrówkę ku Wielkiej Rzece. Dotarli do niej po 2 miesiącach, ale nie zastali niczego, co mogłoby napawać otuchą. Zupełnie przypadkowo natknęli się na jednego z żołnierzy Orellany, Sancheza de Vergasa, porzuconego w dzikiej okolicy za niesubordynację. Od niego dowiedzieli się o losach zdrajców, którzy bardziej troszczyli się o zdobycie sławy i nagrody za geograficzne odkrycie, niż o swoich nieszczęsnych kolegów. W tej sytuacji